Okres wakacji okazał się być niełaskawy dla czworonogów. Ponad 50 psów zostało porzuconych i trafiło do Ośrodka pomocy dla zwierząt niechcianych i porzuconych w Uciechowie. Dziś pupile wyczekują na nowych właścicieli, którzy zaakceptują ich wszystkie wady i zalety. Zachęcamy więc Państwa do adopcji.
Ten piesek na imię ma Boston, ma około 4 lat. Jest idealnym psem do mieszkania. Pies, który nie potrzebuje zbyt wiele ruchu, wybiegania. Bardzo ładnie chodzi na smyczy, kontaktowy do innych zwierząt, nie szczeka, nie niszczy nic. Potrafi dość długo zachowywać czystość, także nie ma problemu, jeśli ludzie by pracowali i takiego psa sobie wzięli do domu.
Bez wątpienia na nowy dom zasługuje także ruda, szorstkowłosa dama, która potrafi rozkochać w sobie każdą osobę. Przyjazne uosobienie to jej największy atut.
To jest Lala, imię nadane przez ludzi z miejscowości, w której się błąkała. Bardzo, bardzo kontaktowa do ludzi suczka, młodziutka, około roku ma. Już jest po sterylizacji, zresztą jak wszystkie zwierzęta, które u nas przebywają. Nadaje się i do mieszkania, aczkolwiek uważam, że duży pies z takim potencjałem energii fajnie by było, gdyby znalazł dom z ogródkiem jakimś. Bardzo kontaktowa do ludzi, aczkolwiek swojego terenu broni w ten sposób, że daje znać, szczeka, na pewno nie ugryzie złodzieja, ale zaznaczy, że coś się dzieje.
Szalony, nieprzewidywalny i uroczy to wszystkie zalety Fafika, drobnego psiaka o wielkim sercu.
To jest Fafik, około 5, może 6-letni piesek. I tu chciałbym obalić mit, że starsze psy nie są właśnie energiczne, że one już są takie u kresu swojego życia. Nie jest to prawdą, co prezentuje Fafik. Jest bardzo, bardzo żywiołowym psiakiem, bardzo kontaktowym do ludzi. Bardzo inteligentny też. Także wcale nie oznacza to, że tylko i wyłącznie szczeniaki biorąc możemy czegoś nauczyć, wychować, bo coraz częściej pokazuje nam życie, że biorąc szczeniaki, wylatują one później na ulicę, a ludzie uważają, że 4-5-letnie psy są już za stare. Nie jest to prawda. Jest bardzo fajnym, kontaktowym psem i na pewno jeszcze pożyje grubo kilkanaście lat.
Jak wspomniał Robert Bienias, Fafik jest doskonałym towarzyszem podczas długich pieszych wędrówek, także poleca go rodzinie, która lubi aktywnie spędzać czas wolny. Jeżeli szukasz pupila i przyjaciela na całe życie, zaadoptuj psa. Adopcje są w 100% darmowe. Powodem darmowych adopcji nie jest brak szczepień, sterylizacji, odrobaczeń. Każdy zwierzak wychodzi ze schroniska zaszczepiony i zaczipowany. W 95% przypadków jest odrobaczony, a w 70% pies jest po sterylizacjach. Więcej informacji można uzyskać na www.uciechow.com.